Witam w G dwa, laboratorium firmy Gazuno. To tutaj opracowujemy i sprawdzamy rozwiązania, które później trafiają do projektów. Tu uczymy siebie oraz szkolimy naszych partnerów. Ja nazywam się Piotr Langowski i chciałbym dzisiaj rozpocząć temat źródeł szczytowych. Czy źródło szczytowe w przypadku zastosowania powietrznych pomp ciepła jest w ogóle konieczne? Odpowiedź brzmi nie. Natomiast jeżeli będziemy chcieli odpowiedzieć na pytanie i kierować się podejściem bardziej uczciwym w naszym mniemaniu i bardziej inżynieryjnym, to zastosowanie takiego źródła niesie za sobą szereg korzyści. Po pierwsze, nie musimy przewymiarowywać urządzenia powietrznego, bo jak wiemy, moc tego urządzenia będzie nam spadała wraz ze spadkiem temperatury dolnego źródła, czyli temperatury otoczenia, a zapotrzebowanie budynku będzie rosło na moc grzewczą. Czyli nie przewymiarowując tego urządzenia, a stosując źródło szczytowe w postaci kotła, my możemy zastosować to urządzenie mniejsze, czyli w tym momencie redukujemy zdecydowanie koszty inwestycyjne. Kolejnym ważnym elementem jest osiągany parametr. Dzięki temu, że kocioł swobodnie może osiągnąć temperaturę osiemdziesięciu stopni, może być wykorzystany jako źródło ciepłej wody użytkowej bądź źródło, które będzie służyło do przegrzewu naszej instalacji i zasobników do produkcji właśnie tej wody. Ponieważ przepisy prawa wymagają okresowy przegrzew całej instalacji w celu usunięcia tego zagrożenia, jakim jest bakteria Legionelli. Kolejnym ważnym elementem, dla których wa- warto stosować kotły jako źródło szczytowe, jest to pewnego rodzaju zabezpieczenie. W różnego rodzaju sytuacjach, kiedy pompa ciepła, dajmy na to, wejdzie w błąd, zawsze mamy dodatkowe źródło ciepła, które zabezpieczy nam obiekt w najbardziej krytycznej sytuacji. Zarówno nowo powstająca instalacja, jak i instalacja w obiekcie termomodernizowanym wiąże się z poniesieniem określonych kosztów. I tu, wykazując pewne podejście również inżynieryjne, należy te koszty jak najbardziej zoptymalizować. I tutaj źródło szczytowe w postaci kotłów właśnie jest tym elementem optymalizacji kosztów, ponieważ nie musimy pełnej mocy budować na urządzeniu w postaci pompy ciepła, które jak wiadomo jest urządzeniem droższym, bardziej skomplikowanym, tylko budujemy tą podstawę, tą bazę na, w oparciu o pompę ciepła, żeby maksymalizować efektywność. Natomiast ten szczyt na te parę dziesiąt godzin w skali roku zapewniamy z kotłów, które są zdecydowanie tańsze.
No i doszliśmy w tym momencie do wspomnianych przykładów. Przykłady oprę na rozwiązaniach absorpcyjnych Robur. Dobraliśmy trzy pompy powietrzne typu A oraz dwa kotły systemowe A Y. Kolorem pomarańczowym oznaczona jest energia, którą dostarczają do obiektu pompy. Natomiast kolorem szarym oznaczona jest energia, którą dostarczają do obiek- obiektu kotły. Proszę tu zwrócić uwagę, że kotły włączają się dopiero przy temperaturze minus pięć stopni Celsjusza i dostarczają tą ilość energii, jaka jest tutaj powierzchnią y, oznaczoną kolorem szarym. Czyli łatwo zauważyć, że stosunek energii, którą dostarczają kotły, do energii, którą dostarczają pompy, no jest, można powiedzieć, znikomy. Dlatego budowa całej mocy w oparciu na pompy, pamiętając jeszcze o tym, że efektywność urządzenia spada wraz ze spadkiem temperatury zewnętrznej, no byłaby nieefektywna kosztowo. Kolejny przykład to dobór dwóch pomp ciepła absorpcyjnych Robur i trzech systemowych kotłów A Y. Jak łatwo zauważyć na tym wykresie, udział energetyczny kotłów w tym przypadku jest większy. Natomiast co musimy wziąć pod uwagę, dokonując takiego wyboru? Ponieważ przy pierwszym przykładzie efektywność sumaryczna całej tej instalacji będzie większa, ponieważ większy nakład będzie w tym momencie z pomp ciepła. W drugim przypadku efektywność będzie nieco mniejsza, natomiast zdecydowanie zredukujemy koszty inwestycyjne. I na tym właśnie polega projektowanie systemów Robur, gdzie możemy dość elastycznie dobierać moc, którą projektujemy z pomp ciepła, jak i kotłów szczytowych i dostosować stosunek pomp do kotłów w zależności od tego, jaki mamy budżet na wykonanie danej instalacji oraz jaką efektywność, czyli jaką oszczędność, czyli jakie nakłady już później operacyjne na działanie tej instalacji chcemy przeznaczyć. Daje to nam bardzo duże pole manewru przy projektowaniu. Dodatkowo chciałbym powiedzieć, że kotły systemowe A Y, one przychodzą już z fabryki zabudowane na jednej ramie montażowej. Cały ten układ jest hydraulicznie połączony, elektrycznie połączony, połączony gazowo, w zasadzie możliwy do podłączania hydraulicznego już na danej inwestycji. Jeżeli ta tematyka Państwa zainteresowała, zapraszamy do kontaktu z firmą Gazuno. My bardzo chętnie pomożemy przy doborze tej właśnie struktury ilości pomp i ilości kotłów, żeby instalacja była jak najbardziej efektywna, ale również koszty inwestycyjne, żeby mieściły się w dopuszczalnym budżecie. Myślę, że to dopiero początek naszej tematyki odnośnie źródeł szczytowych, ponieważ dzisiaj opowiedzieliśmy tylko o kotłach, które są tymi źródłami szczytowymi, to jeszcze kotłach systemowych A Y. Natomiast no, możemy na obiekcie spotkać Instalację, gdzie jest już kocioł gazowy, który funkcjonuje, który jeszcze może nam trochę popracować, który również może stanowić źródło szczytowe dla naszych pomp ciepła. Zapraszam jak zwykle do komentowania, zadawania pytań, subskrybowania naszego kanału i do zobaczenia w kolejnym odcinku.